Kobieta narcyz, czyli wykorzystaj swoją wiedzę na swoją korzyść. Witam. Dzisiaj Ci powiem o tym, żebyś nie bał się wykorzystywać wiedzy o zaburzeniach, przykładowo narcystycznych kobiet, na swoją korzyść. No bo wiele osób gdzieś tam porusza te kwestie, ale zazwyczaj jest tam gdzieś tam nagonka na to, żeby gdy spotka się kobietę narcyza, to żeby uciekać i tak dalej. I okej, rozumiem, jeśli jesteś niedoświadczony, nic nie wiesz gdzieś tam o tych zaburzeniach, no to taka dziewczyna może ci zniszczyć życie, zniszczyć psychikę. No ale myślę, że słuchają mnie osoby ponadprzeciętne i doskonale wiedzą, że tą wiedzę no, można wykorzystać na swoją korzyść, by przykładowo no, kontrolować przebieg całej relacji. No bo jeśli wiemy, że taka przykładowo kobieta narcyz zawsze gdzieś tam będzie wracała, nawet jeśli ją gdzieś tam zostawimy, to ona i tak się gdzieś tam będzie do nas co jakiś czas odzywała i tak dalej, no to zobacz, zostawiasz sobie taką dziewczynę, idziesz się gdzieś tam bawić z innymi dziewczynami i tak dalej i ta dziewczyna sama do ciebie co jakiś czas się będzie odzywała, rozumiesz? Sama będzie się do ciebie odzywała, czyli tak naprawdę masz mega ogromną przewagę, bo w ogóle nawet się nie musisz tym przejmować, że ta dziewczyna przykładowo nie wróci do ciebie czy coś i dzięki temu, zobacz, dzięki temu możesz zostawiać ją, iść na ulicę, poznawać nowe i tak wiesz, że ona się odezwie i będzie chciała wrócić i tak <laughs> dalej, no nie? Lecimy dalej. Jeśli przykładowo wiesz, że kobieta narcyz będzie kokietowała, flirtowała innych osób i w momencie, gdy ty przykładowo powiesz jej, że co ty robisz, dlaczego ona będzie zaprzeczała temu, no to po co o tym mówić, stary? Zacznij flirtować z innymi laskami, rozumiesz? I udawaj, że nie wiesz, o co chodzi. Że nie wiesz, o co chodzi, bo wracając do punktu pierwszego, nawet jak ona ciebie zostawi, to i tak się do ciebie odezwie, rozumiesz? No to jest takie proste. Dlatego mówię, nie bój się nigdy gdzieś tam jakichś zaburzeń kobiet, bo ja, powiem ci szczerze, ja wykorzystuję wszelkie gdzieś tam zaburzenia kobiet na swoją korzyść, rozumiesz?
Bo ja na przykład wiem, okej, ty jesteś przykładowo graczem, spoko, ty jesteś toksyczna, spoko, ty jesteś normalna, wow, no nie, ty jesteś przykładowo narcyzem, super, no nie, dzięki temu ja już sobie mogę ułożyć strategię pod tą dziewczynę, rozumiesz? Z uśmiechem na twarzy, oczywiście nikomu o tym nie mówię, rozumiesz? Nikomu o tym nie mówię. Jeśli przykładowo wiem, że taka dziewczyna, narcyz będzie zaniżała moją wartość, no nie, to ja w ogóle nie biorę tego do siebie. To są po prostu normalne zaburzenia tej osoby. Tak ma każda kobieta narcyz, rozumiesz? Więc dlaczego, jakby to powiedzieć, mam zmieniać coś, co już się w niej nie da zmienić? Ja to mogę wykorzystać gdzieś tam na swoją korzyść, rozumiesz? To jest takie proste. To jest naprawdę takie proste. Dlatego mówię, nie bój się nigdy wiedzy. Nie bój się wykorzystywać wiedzy. I czasem jest tak, no że mówię, śmieję się, rozumiesz? Nie mogę wytrzymać, nie? Nie mogę wytrzymać, no bo na przykład, dobra, mamy takie coś, że kobieta narcyz będzie miała tajemnice swoje, wiesz, o co chodzi, no takie swoje tajemnice, ona nie będzie chciała ci pokazywać telefonu i dobrze, i dobrze, nie patrz w ten telefon, o to chodzi, <laughs> niech ona gdzieś tam przykładowo, niech sobie ma ten telefon, bo i tak wiesz, że ona tam z innymi gośćmi gdzieś tam może sobie coś pisać i tak dalej, no nie, ona sobie może nawet gdzieś tam z byłymi utrzymywać kontakt, spoko, ty to wszystko wiesz, to nie wszystkie gdzieś tam kobiety narcyz robią identycznie, rozumiesz? Bo to jest zaburzenie, to jest powtarzalne zaburzenie, tam nic nowego nie ma, tam nic nowego nie ma, naprawdę. Staraj się dostrzec w tym zawsze ogromne ilości pozytywnych rzeczy. Uważam, że z taką dziewczyną można naprawdę dużo, dużo, dużo więcej. No bo zobacz, możesz sobie wyrywać inne laski. No bo pamiętaj, że jak ona odejdzie, to i tak wróci. <laughs> Ona i tak wróci. Więc po prostu, jakby to powiedzieć, nie przejmujesz się tym, co ona gdzieś tam robi, no nie, masz to totalnie gdzieś. Nie przejmujesz się tym, że przykładowo zaniża twoją wartość. Nie przejmujesz się tym, że jest zawsze idealna, perfekcyjna. Nie przejmujesz się jej gadaniem, rozumiesz?
Jesteś odporny na to i wykorzystujesz to na swoją korzyść. I okej, żeby gdzieś tam nie dać jej, jakby to powiedzieć, takiej satysfakcji, że przykładowo pokazujesz, że wszystko wiesz, że tak naprawdę ty ją kontrolujesz i tak dalej, więc czasem po prostu trzeba tak pokazać, wiesz, że jesteś gdzieś tam, jakby to powiedzieć, zaborczy, wiesz, bo to jej ulubione będzie słowo, że jesteś zazdrosny, bo ona chce, ojejku, ty to zaraz zazdrosny jesteś i tak dalej, wiesz, o co chodzi, ale robisz to z takim, wiesz, to taki fake, no nie? Fake, okej, dobra, pokazuję dzisiaj trzeba zrobić, że jestem zazdrosny, nie? Z kim piszesz, z kim ty tam pisałeś? Okej, dobra, już nie było tematu, dobrze, już dobrze, tak, masz swoje tajemnice, jest wszystko okej, no nie, i jest okej, rozumiesz? A to, co ty tam <laughs> masz w swoim telefonie, to do ilu lasek dzisiaj zagadałeś, no to przecież ona nie musi wiedzieć, rozumiesz? No po co? Przecież i tak to nic nie da, bo ona i tak zawsze wróci, rozumiesz? Będziecie przykładowo, no niektórzy się boją, że gdzieś tam kobieta narcyz nęka, nie może mi dać gdzieś tam odejść i tak dalej, i tak dalej, sprawdza co jakiś czas, co jest u mnie i tak dalej, no to widzisz, jest wszystko okej. Sprawdza, bierzesz ją na seks i tak dalej, i tak dalej, i dalej robisz swoje, rozumiesz? Naprawdę, także mówię, nie bój się tego, no bo ja rozumiem, że większość gdzieś tam tych osób, co zna mechanikę działania takich osób, no to przestrzega, ucieka i tak dalej. Ja w ogóle jak tu wykrywam już narcyza, to już po prostu nie, ja już nie, dziękuję, tak dalej, nie, nie rozmawiamy i tak dalej. No nie, no to jest taka, no najprostsza metoda, no nie, no nie, ty masz to wykorzystać, po to gdzieś tam uczysz się tego, żeby mieć po prostu przewagę nad przeciwnikiem, rozumiesz? No jeśli przykładowo ktoś by ci powiedział, że słuchaj, ta dziewczyna lubi wiśnie, no nie, naprawdę podejdź, powiedz, że zapraszam cię na wiśnie, czy coś tam, <laughs> nie, powiedz, że wyglądasz, jakbyś lubiała wiśnie, no nie, i tak dalej. I ona już po prostu odleci, no nie, bo ona po prostu trafisz w jej czuły punkt i tyle. I co? Gdyby ktoś ci powiedział, że powiedz jej, że wyglądasz jak dziewczyna, która lubi wiśnie, <laughs> liście, wiśnie, to gdyby ktoś ci powiedział, że ten tekst sprawi, że ona po prostu się w tobie zakocha, to czy byś go nie wykorzystał? No oczywiście, że każdy by go wykorzystał. No to jest takie proste, no nie?
Jedynie ktoś zły by ci powiedział, nie, nie mów jej, że lubi wiśnie i tak dalej, no nie? No nie. Właśnie to jest to, żebyś wiedzę wykorzystywał na swoją korzyść, rozumiesz? Naprawdę. Będą też sytuacje, w których przykładowo, no, będziesz siedział, rozmawiał z kobietą narcyz i ona cię w ogóle nie będzie słuchała, rozumiesz? No na przykład będzie telefonem się bawiła, w ogóle cię nie będzie słuchała. I dużo osób przykładowo będzie się wtedy denerwowało. O, czemu mnie nie słuchasz? No mówię do ciebie, czemu mnie nie słuchasz? No nie? I tego. W momencie, gdy ty wiesz, że ona jest przykładowo narcyzem, to jest to normalne. To jest to normalne. I wiesz, że ona, gdy ona mówi, ty musisz ją słuchać. Ty musisz ją słuchać, okej, no nie? Zadawać odpowiednie pytania. No ale gdy ty będziesz chciał coś <laughs> powiedzieć, to ona cię nie będzie słuchała. I nie denerwuj się, jest okej. Ona tak działa. Ona tak działa, bo gdy ona się wygada, powiem ci tak, wygada się, gdy ty zaczniesz gadać, ona cię oleje, no nie? No to później gdzieś tam bez problemu masz ostre klepisko, no nie? No tak, tak to działa, naprawdę. Dlatego no mówię, nie bój się tego, nie uciekaj. Poznaj zachowania, jak przykładowo, jak zachowuje się taka kobieta narcyz i po prostu wykorzystaj to na swoją korzyść. Wyobraź sobie, że grasz w szachy i wiesz, jak przeciwnik przygotował sobie jaką strategię, no nie? No to siedzisz, poker face, no nie? Gdzieś tam z tyłu wiesz, że już wygrałeś, no nie? Ale no grasz, dobra. Dobra, masz tu, no nie, tu tego. Udajesz gdzieś tam jeszcze takiego, że ojejku, mogę coś cofnąć, aha, nie mogę, dobra, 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 no okej. No nie? No i tak to działa. Naprawdę. Nie bój się tego. Nie uciekaj od tego. Po prostu wiedza to klucz, pamiętaj. Ja naprawdę wiele gdzieś tam, jakby to powiedzieć, mechanik kobiet, no już znam bardzo, ale to bardzo dobrze, no nie? I dzięki temu, no jakby to powiedzieć, zawsze jestem o krok albo o kilka, albo kilkanaście kroków, no nie? Tylko ja nigdy tego nie mówię dziewczynie. Ja na przykład słyszę po raz miliardowy mam chłopaka. To ja na przykład nie mówię jej, słuchaj, tylko nie mów, że masz chłopaka. No nie, tylko zachowuję się tak, jakbym słyszał ten tekst po raz pierwszy raz w życiu. Naprawdę. Nie śmieję się i tak dalej. No staram się, no czasem po prostu wybucham, no nie? Ale to rzadko, no nie? Ale po prostu i wiesz, o co chodzi. I odbijam, no nie? Odbijam i tak dalej. No chyba, że widzę, że dziewczyna no nie zatrzymała się, poszła, to wtedy okej, no nie? Wszystko wiemy, no nie? Ale spokojnie, ja też wiem, że jeszcze mogę ją spotkać drugi raz i sama przyleci, rozumiesz?
Zrobiłem wrażenie. Wszystko jest okej. Ile razy to było tak, że mówię, zagadałem do jakiejś dziewczyny i gdzieś tam mnie później znalazła. Naprawdę. Także jakby to wszystko było ustawione, no nie? Naprawdę. Dlatego no mówię, wykorzystaj zawsze tą wiedzę. Nie denerwuj się. Wszystko jest okej. Mam nadzieję, że zrozumiałeś. Trzymaj się i do usłyszenia.